Dorin, jesteś. <laughs> Cieszę się, że przyszłaś. Siadaj.
Też się cieszę, że przyszłeś.
Chcesz wina?
Żart.
<laughs> Wiem.
Ken, bardzo lubię z tobą żartować, bardzo lubię popełniać błędy językowe właśnie z tobą, rozumiesz? Kurczę, dziwnie to zabrzmiało.
Też lubię te nasze wspólne...
Ja nie chciałam, żeby tak zabrzmiało. Nie, ja mam wrażenie, że...
Ależ wiemy dobrze oboje, przecież to jest nasze uczucie, prawda, Dorin?
Tak, Ken.
Ty mój krzaku róży.
Ty mój...
Śmiało, Dorin. Śmiało, powiedz mi.
Że akurat teraz nic nie przychodzi do głowy. Ale... Weź. Chciałam ci, Ken, coś powiedzieć. Chciałam coś bardzo ważnego.
Dorin.
Uwaga, mówię. Nie, nie i jeszcze raz nie. Rozumiesz? Super.
Susan!
Dorin? Ja go znam. Kto to był?
Chuck Norris.
Bez brody gorzej wygląda.
To straszne, on od zawsze szuka Susan. I nigdy nie może jej znaleźć, ale Ken, my się znajdziemy.
Tak.
Ken, musimy coś przedsięwziąć.
Dorin. Dorin. Ja chcę ci, tak.
Czuję coś, jakby mnie coś oplatało, czy coś.
<laughs> To moje malutkie macuszki. <laughs> Dorin, chcę ci wyznać moje uczucie, wyznaję ci je.
Dziękuję, biorę. Okej.
Chcę cię zaskoczyć i nie wiem, jak na to zareagujesz, ale nie będę pracował u Delaya, wiesz?
Mogę... Ken, to wspaniale.
Tak. <laughs>
Ken, to wspaniale. Czy to jest dla mnie?
Ciągnij, ciągnij. Czekaj, tak. To jest...
To ja odejdę tak jakoś, tak żeby było tak...
To czekaj, to ja ci powiem kiedy, Nie odwracaj się, nie odwracaj, nie podglądaj.
A ty mi wręczysz, dobra? Dobra, a ty mi wręczysz tak jakoś.
Nie podglądywuj.
Dobra.
Żart. <laughs> Nie podglądywuj.
Dobra, dobra, dobra. Ale ten Ken jest normalnie... Ken, na pewno to jest pluszak. Bo ja tutaj...
Dorin, już się możesz odwrócić. Zobacz. To jest... <laughs> Zobacz. Są perły. 8 pereł. To jest sweterek po Marilyn Monroe, Dorin.
Boże, Ken jest przepiękny.
Piękny, prawda? <laughs>
Jesteś durny.
Dorin.
Co to jest?
<laughs>
To są na ramię... Nie ma już, nie nosi się takich poduszeczek. Ken, proszę.
Ale to jest po Marilyn Monroe, co miałem jej wypruć?
Wiem, są zabytkowe. Ken, ja mam dla ciebie też niespodziankę.
No, <laughs> tak, a może załóż, Dorin.
Ja bym chciała... Nie, proszę.
Załóż. Załóż, Dorin. No normalnie Merlin, <laughs> Dorin. A zrób tak.
Ken, czuję się upokorzona.
Nie, nie, Dorin.
Ken, ja mam dla ciebie...
Poczekaj.
No.
Poczekaj. Dorin.
I wait. Czy tam I'm waiting.
You. Dorin, bo to nie koniec.
Czuję, czuję to, czuję.
I nie uciekaj tak jak zwykle. Dorin, chciałbym cię, ja, Ken Haley,
Hailey, tak.
I to jest niemożliwe. Alison!
Puk, puk. Wiesz, kim jestem?
Ferson?
Tak. Konkretnie MacPherson.
Ferson czy Person?
Ferson.
Ferson. A co ty tu robisz?
Usiądź.
Jak puk, puk? No, gdzie są drzwi? Tutaj czy tam?
Usiądź, nie przeszkadzaj sobie. To ułatwi nam rozmowę. Wiesz, po co tu przyszłem?
Bo miałeś blisko.
Szukam Franka, potrzebuję Franka. Mam do niego sprawę. Nie chodzi mi o Franka szwajcarskiego, usiądź.
Frank, posłuchaj, jestem w swoim domu. To ty usiądź. Zapraszam cię, usiądź, proszę, rozgość się.
Usiądź, bo będziesz leżała. Usiądź.
To jest jakaś propozycja.
Nie przywykłem do tego, żeby mówić dwa razy. Wiesz, co to jest. Wiesz, kim jestem. Wiesz, po co przyszłem.
No,
Gdzie jest Frank? Nie zmieniaj tematu. Dobra, usiądę. Gdzie jest Frank?
ale Frank wyszedł, naprawdę nie wiem, gdzie jest.
Skup się jeszcze raz. Gdzie jest Frank? Potrzebuję Franka, gdyż mam do niego sprawę.
Powiem, ale...
Sprawa, która nie cierpi zwłoki.
Boże, Frank mówił prawdę.
Harriet?
Zdarzyło mu się, że kiedyś mówił prawdę?
Nie!
Tak, tak, tak!
Nie! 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 Włosy mi spadły!
No znaczy nie tak, tak.
Dzień dobry!
Przepraszam, Frank!
MacPherson.
MacPherson, pamiętasz mnie, gadzie? Znaczy,
Dilej! Widać mi tyłek, popraw mi!
zrobiłem to dlatego. Pamiętasz to, że w Wietnamie byłem sanitariuszem.
Ja chciałem powiedzieć, ja się spodziewałem, że ty będziesz stał z Harriet.
Ja leżę! Frank, zrób coś, ja leżę!
No, wcześniej staliśmy.
No właśnie.
Mam do ciebie sprawę.
Spodziewałem się, że będziesz stał i będziesz miał pistolet przy jej głowie. Dobrze, niech będzie, że to jest głowa. MacPherson, zawsze byłeś ekscentryczny.
Ona jest zbudowana niekonwencjonalnie. Posłuchaj mnie, Delay, nie zmieniaj tematu. Nie wiem, co sprawi mi większą przyjemność. Zabicie kobiety, którą kochasz, czy zabicie ciebie. Ale wiem, że coś się musi zdarzyć tego wieczoru.
MacPherson,
Zostawiłeś mnie wtedy w Wietnamie. Szliśmy 1, 2, 3 dni, 5.
Koło nas szły Wietkongi albo gdzieś niedaleko. Widziałem się ostatnio z Jonathanem. Był w czarnych podkolanówkach. To wszystko przez Wietnam.
Tak.
Dlaczego mnie tam zostawiliście? Czym zasłużyłem na to?
Czym zasłużyłeś? MacPherson, niczym nie zasłużyłeś, żeby cię zabrać.
Za dużo piłeś, pamiętasz?
Ale dostałem bilet, nie miałem wyjścia.
MacPherson, kończmy tą farsę. To ja mam naładowany.
Nie mogę się podnieść, bo wyrwałeś mi włosy.